Oto i nowe bolidy Formuły 1. I jak? Tragedia czy jeździłbym? Zmiany stylistyczne nie są rewolucyjne, ale reakcje kierowców różne. Nowe bolidy mają być lżejsze, o 30 kg, mniejsze, krótsze i węższe. Mają też mieć mniejszy docisk, węższe opony i mniejszą moc silnika spalinowego. Obecnie silniki spalinowe bolidów generują około 750 koni mechanicznych. Po zmianach tych koni ma być mniej. Ma ich być 540. Mniej więcej. Mocy nowym bolidom dodawać dalej będzie oczywiście elektryka. Moc z baterii ma wzrosnąć ze 120 kW do 350. Do tego aktywna aerodynamika z przodu i z tyłu. Oczywiście zmian jest nieco więcej. Wszystkie jednak są po to, by do Formuły 1 powróciło wyprzedzanie. Co sądzicie? Będzie się działo, czy może dalej będzie nudą wiało?